Witam serdecznie. Dzisiaj króciutki materiał pod tytułem Jak przyspieszyć działanie systemu Windows. Posłużymy się tutaj na przykładzie Windowsa dziesięć. Wszystko, co musimy zrobić, to zaledwie wejść tutaj w pasek Start, następnie przejść w ustawienia, teraz wejść w zakładkę System, teraz zjechać tutaj na dół na informacje, następnie teraz tutaj zjechać w dół i mamy coś takiego jak zaawansowane ustawienia systemu. Wchodzimy w zaawansowane ustawienia systemu, zakładkę zaawansowane, wchodzimy w ustawienia i teraz tutaj mamy voila! Dopasuj do uzyskania najlepszej wydajności. Klikamy w to, dajemy zastosuj i działanie naszego systemu powinno ulec zmianie, przyspieszeniu. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.